Cześć, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę wam pokazać, że jednak youtuberzy umieją się bawić. O, moje oko, przepraszam. A, tu mamy jednego youtubera, Gastera, który właśnie sobie nagrał live'ika, że już dawno, <laughs> bo 17 maja, a to niedawno jednak, byłam 26, no to 9 dni temu. Przepraszam Państwa, ale oczywiście wróciłam niedawno z wycieczki trzydniowej z oazy i jestem zmęczona. Dobra, puszczam wam dzikie densy.
Come make me feel right.
A w komentarzach możecie pisać Team Gaster lub Team Marysiek. Lub Team Sup. Lol, dobra, hashtag. Hashtag Team Gaster i Marysiek.
Jak ocenisz Darek?
Będzie najlepiej, ale to wszystko nie.
Oceniłeś, mordo?
To kurde! Uff, dobra, piszecie w komentarzach hashtag Team Gaster, wszystko razem i Marysiek. I zobaczymy, czy będzie coś fajnego.
Moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All alone, call my phone, let me feel right.
No i tak się to ciągnie i ciągnie i ciągnie. A ja was zapraszam do jego kanału Gaster, jak tu widzicie. No i co? A miłej zabawy życzę w oglądaniu całego live'a, polecam. Perfekt. Bardzo fajny film. Live'ik, polecam go obejrzeć całego, więc dziękuję za oglądanie. Do widzenia i pa pa!